Dalsze losy Paula Atrydy. Uwaga! Materiał zawiera liczne spoilery, ponieważ przedstawia historię Paula Muad'Diba Atrydy po zakończeniu powieści i najprawdopodobniej drugiej części filmu Diuna reżyserii Denis Villeneuve'a. Po zakończeniu Diuny Paul Atryda, zwany przez Fremenów Muad'Dibem, staje się centralną postacią całego znanego wszechświata. Nie tylko jest pierwszym imperatorem padyszachem z dynastii Atrydów, ale jest również czczony jako Mahdi, Lisan al-Gaib, wybraniec Fremenów, wokół którego powstała religia, którą sam poniekąd gardził, ale nie negował jej. Imperator jest także pierwszym w historii Kwisatz Haderach, tym, który skraca drogę, mężczyzną zdolnym do widzenia przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Stworzenie Kwisatz Haderach było głównym celem zakonu żeńskiego Bene Gesserit, który prowadził w tym celu specjalny tajny program rozrodczy od 10 tysięcy lat. Przez jego matkę, Lady Jessicę, która jest siostrą Bene Gesserit, przychodzi on o jedno pokolenie za wcześnie, ponieważ z miłości do jego ojca, księcia Leto, ta powiła mu syna zamiast córki. To również będzie miało duże znaczenie na dalsze losy Paula, ponieważ nie zdawał sobie on sprawy z pełni swoich umiejętności, wcześniej dręczony wizjami w snach, dopóki nie miał styczności z przyprawą geriatryczną na Arrakis, która wpłynęła na nagły rozwój jego umiejętności. Nie był on ani przygotowany, ani wytrenowany na to, co miało dziać się z jego umysłem. 3 lata po bitwie o Arrakin, w której klęskę poniosły armie imperatora Shaddama IV Corrino oraz barona Władimira Harkonnena, fanatycy Muad'Diba, Fedajkini, wyruszają na dżihad, podbijając kolejne planety i mordując wszystkich ludzi, którzy nie chcieli przyłączyć się do wyznawców Mahdiego. Podczas dżihadu ginie 60 miliardów ludzi i Paul nie był w stanie tego powstrzymać. Dzięki przewidywaniu przyszłości wie, że był to najłagodniejszy scenariusz, choć porównuje się do najgorszych dyktatorów w historii ludzkości. Dżihad trwa 12 lat, a w międzyczasie Arrakis staje się nową stolicą Imperium Atrydów, którzy jednocześnie posiadają całkowitą kontrolę nad przyprawą, co zaburza stary porządek świata, uregulowany w Wielkiej Konwencji.
Dzięki możliwościom Paula terraformowanie Diuny przebiega błyskawicznie. Na jej powierzchni pojawia się coraz więcej zieleni. Zaczyna również padać deszcz, spełniając starożytne proroctwa oraz wypełniając misję Lieta Pardota Kynes'a, imperialnego planetologa i ojca Chani, ukochanej Paula, który poświęcił większość swojego życia na zmianę klimatu Diuny. Wielu Fremenów porzuciło pustynne życie, odrzucając reżim wody i zamieszkują w miastach. Część emerytowanych Fedajkinów zostaje gorliwymi wyznawcami Muad'Diba, dołączając do Kwizaratu, religijnej służbie cywilnej. Nastąpiły ogromne zmiany, na które nawet część Fremenów nie była gotowa. Paul stara się odnaleźć wyjście z labiryntu swoich wizji przyszłości, z jednej strony dręczony potrzebą podążania złotą ścieżką, która uratuje ludzkość, a z drugiej strony pragnie utrzymać imperium i pogodzić go z kultem religijnym otoczonym przez jego osobę. Za wszelką cenę, próbując zawładnąć nad przyszłością, nieświadomie staje się jej niewolnikiem i gdy zdaje sobie z tego sprawę, próbuje desperacko wydostać się z objęć swoich proroctw, co niefortunnie zbiega się w czasie z ostatecznym spiskiem zawiązanym przeciwko Atrydzie przez Gildię Kosmiczną, Bene Gesserit, Bene Tleilax, rodem Corrino, a nawet niektórymi Fremenami, którzy nie zgadzają się na zmiany, jakie nastąpiły na Diunie. Paul mieszka w pałacu na Arrakin razem ze swoją ukochaną Chani i bezskutecznie starają się o dziecko. Atryda nie przejmuje się tym, ponieważ wie, że doczeka się córki. Tymczasem żona Paula, córka poprzedniego imperatora Padyszacha Shaddama IV Corrino i Rulana, podtruwa Chani, przez co nie może zajść w ciążę, a sama zakochuje się w Paulu. Ten odrzuca ją całkowicie, traktując mariaż czysto politycznie. W międzyczasie Bene Tleilax ofiaruje Paulowi prezent, gholę zmarłego Duncana Idaho, czyli idealnego klona ze sztucznymi metalowymi oczami, który nie mógł posiadać wspomnień swojego pierwowzoru, za to jego umysł mógł zostać dowolnie zaprogramowany przez mistrzów Tleilax, nadając mu imię Hyde, i ma on być dodatkowym zabezpieczeniem w razie niepowodzenia głównego spisku. Paul, zgodnie z przewidywaniami Tleilaxian, nie może oprzeć się prezentowi, doskonale widząc zagrożenie, które przynosi, jednak nie widzi głównej konspiracji przeciwko niemu, ponieważ nawigator Gildii Kosmicznej o imieniu Edric, dzięki swoim ograniczonym możliwościom przewidywania przyszłości, otaczał pewnego rodzaju mgłą siebie i swoje otoczenie, co czyniło jego działania niewidocznymi w wizjach Atrydy.
Wielu Fremenów, w tym Fedajkinów, czyli elitarnych wojowników i największych wyznawców Muad'Diba, nie mogło pogodzić się ze zmianami, jakie przechodziły przez Diunę. Nie zgadzali się na zaniechanie reżimu wody, podczas gdy padała ona z nieba. Widzieli, że pustynia się kurczy, a szejchu ludzi, czyli czerwia pustyni, wycofywały się coraz dalej w kierunku biegunów planety. Paul robił to świadomie, przez złotą ścieżkę, wizję uratowania ludzkości, w której Atryda widzi, że musi zmienić Arrakis i zostawić jedynie niewielką pustynię czerwiom. Stare obyczaje i tradycje odchodzą w zapomnienie. Bene Gesserit są sfrustrowane, ponieważ bardzo zależy im na genach Paula do swojego programu eugenicznego. Imperator oferuje Gaius, że Irulana może urodzić mu dziecko, ale ze sztucznego zapłodnienia, które było zakazane przez Wielką Konwencję, i dziecko, które by się z niego narodziło, nie miałoby żadnych praw i roszczeń. Dlatego matka wielebna Bene Gesserit, Gaius Helen Mohiam, razem z Edriciem z Gildii Nawigatorów, żoną Paula Irulaną, tancerzem oblicza Scytalusem z Bene Tleilax, zawiązują spisek w celu obalenia imperatora Atrydy. Scytalus, który potrafi zmienić się w dowolną postać, przejmując nawet jej głos, udaje się na Arrakis, gdzie odnajduje byłego Fedaikina, Bashara IX Legionu w trakcie dżihadu, Faroka, którego syn oślepł w trakcie walk. Złamał on święte prawo Fremenów, które mówiło, że każdy, kto straci wzrok, musi udać się na wygnanie, na pustynię, w objęcie Szejchuluda. Z tego powodu Farok nie mógł znaleźć synowi żony, dlatego uzależnia od narkotyku, Semuty, córkę Oteima o imieniu Lichna, by ta zbliżyła się do jego syna. Scytalus zabija ich i przyjmuje tożsamość dziewczyny. Oteim, były Fedajkin i podobnie jak Farok, jeden z najważniejszych dowódców i główny trener walki za pomocą Prana Bindu, zwany magicznym sposobem, pozostaje wierny Muad'Dibowi i gdy dowiaduje się o spisku wśród Fremenów, wysyła swoją, jak myśli, córkę, a w rzeczywistości Tleilaxanina, po imperatora, by podzielić się informacjami na temat konspiracji. Gdy Paul pojawia się w jego domostwie, ten wyjawia mu, że Korba, jeden z byłych najważniejszych Fedajkinów, a obecnie wysoki kaznodzieja Kwizaratu, jest głównym spiskowcem i ofiaruje mu karła Bidżaza, którego pochwycił w trakcie dżihadu, myśląc, że został porzucony przez Tleilaxan.
Wcześniej Scytalus daje znać spiskowcom, że Atryda znajdzie się z dala od pałacu i dlatego udaje im się zawczasu umieścić bombę typu spopielacz skał, która jest pewnego rodzaju bronią atomową. Nie jest ona zakazana Wielką Konwencją, w przeciwieństwie do zwykłej broni atomowej, ale po wybuchu emituje ona promieniowanie J, które oślepia wszystkich będących w obszarze jej działania. Paul traci wzrok i zostaje wkrótce odnaleziony przez Stilgara, swoją prawą rękę, i ten przerażony odkryciem mówi, że zgodnie z prawem Fremenów musi on odejść na wygnanie. Atryda jednak widzi bez oczu dzięki wizji. Jest on w końcu Kwisatz Haderach, co umacnia jego pozycję religijną wśród przychylnych mu Fremenów jeszcze mocniej. Spiskowcy ponoszą klęskę, ale mają jeszcze jedną możliwość. Wcześniej wspomnianego Hayta. Bijaz okazuje się nie być zwykłym karłem, marionetką Tleilaxu, ale jest ich mistrzem, działającym w ukryciu. Będąc w pałacu Paula, programuje on w Hajcie misję zabicia Muad'Diba po wypowiedzeniu odpowiednich słów. W międzyczasie Chani zachodzi w ciążę i zaszywa się w siczy Tabr aż do porodu. Muad'dib widzi w swojej wizji, że jego ukochana umrze wkrótce po porodzie przez osłabienie trucizną Irulany, ale wie, że to jedyny sposób, aby kroczyć złotą ścieżką. Paul udaje się do swojej ukochanej, aby zobaczyć ją po raz ostatni oraz swoją córkę, a ku swojemu zaskoczeniu rodzi ona bliźnięta, czego nie widział w swojej wizji. W trakcie wizyty obecny jest zdemaskowany, choć tego nieświadomy Scytalus, w ciele druhny ukochanej Atrydy, który w momencie śmierci Chani uruchamia misję zabicia imperatora. Jednak Hayt opiera się i odzyskuje całkowicie pamięć Duncana Idaho, co się nigdy wcześniej Tleilaxanom nie udało. Zadowolony ze swojego odkrycia Scytalus, grożąc śmiercią dzieci Paula, próbuje targować się z nim w zamian za abdykację. Tleilaxanie stworzą mu idealną gholę Chani z jej wszystkimi wspomnieniami. Paul po narodzinach dzieci traci nagle umiejętności Kwisatz Haderach. Jednak jego syn Leto II razem z siostrą są przednarodzeni, podobnie jak młodsza siostra Paula Alia. Oznacza to, że posiadają one umiejętności Kwisatz Haderach oraz pamięć genetyczną wszystkich ludzi żyjących przed nimi. Oferuje Paulowi w wizji, żeby użył jego wzroku i zabił Scytalusa, co robi, a następnie rozkazuje Duncanowi, aby zabił Bijaza. Paul Atryda wybrał drogę zrzeknięcia się swoich mocy Kwisatz Haderach, tracąc kontrolę nad swoimi wizjami i stając się niewolnikiem przyszłości.
Usilnie próbuje znaleźć wyjście z labiryntu, jak sam nazywa możliwe scenariusze, które nadejdą, które byłyby najbardziej korzystne dla ludzkości, co mu się nie udaje. Wiedział jednak, że jego dzieci Leto II i Ganima będą kontynuować jego dzieło. Paul, tracąc wzrok, zwyczajem Fremenów udaje się na pustynię, na pewną śmierć, dzięki czemu kult Muad'Diba rośnie w siłę, ponieważ pokazał on wszystkim Fremenom, że nawet sam imperator nie jest ponad prawem pustyni. W jego imieniu zaczyna rządzić młodsza siostra Alia Atryda jako regentka, zanim Leto i Ganima nie osiągną pełnoletności. Alia, zwana Świętą Aliją od Noża, której przydomek zawdzięcza dobijaniu rannych Sardaukarów po bitwie o Arrakin, kiedy miała zaledwie 2 lata. A wszystko dzięki byciu przednarodzoną, która w łonie matki przeszła trans przyprawowy i uzyskała moce matki wielebnej, w tym pamięć genetyczną wszystkich ludzi z przeszłości. Niestety, takie dzieci nazywane są paskudztwami i są od razu zabijane, ponieważ ich młode, niewykształcone umysły nie są w stanie obronić się przed alter ego swoich przodków i mogą zostać opętane. Tak też stało się z Aliją, która od początku swojego życia przejawiała okrucieństwo i bezwzględność. Fremeni bali się jej i nazywali demonem. Takie były również jej rządy, skupione wokół kultu Muad'Diba, likwidując wszystkich nieprzychylnych jej ludzi. W ciągu 10 lat Alia zostaje stopniowo opętana przez świadomość jej dziadka Władimira Harkonnena. W międzyczasie ożeniła się z Duncanem Idaho, który wówczas niczego nie podejrzewał, nawet będąc mentatem. Z kolei do jej matki Jessiki Atrydy dotarły niepokojące informacje na temat córki i ta przyleciała z Kaladanu na Diunę, by zbadać sprawę, nabierając również podejrzeń co do swoich wnuków Leta II i Ganimy. Gdy odkryła prawdę o Alii, ta usiłuje ją zabić, a jej mąż Duncan, odkrywając straszną prawdę, usiłuje przekonać Stilgara, by ten stanął na czele rebelii przeciwko regentce, sam jednak ginie z jego ręki, zmuszając Stilgara do wystąpienia przeciwko Alii. W Arrakinie, prosto z pustyni, przychodzi tajemniczy kaznodzieja, który beszta zapatrzonych w kult Muad'Diba i Alii i nawołuje do porzucenia nowego stylu życia i powrót do starych zwyczajów i obrzędów. Wielu z Fremenów wierzy, że to sam Muad'dib i mają rację, chociaż ten ukrywa swoją tożsamość.
Tymczasem Leto, który uciekł na pustynię razem z siostrą, dociera do Dżakaraty, mitycznej siczy zamieszkanej przez fremeńskich złodziei wody, banitów i wrogów Paula. Tam uwięziony dostaje ogromne ilości przyprawy na polecenie Alii, która chce sprawdzić, czy jej bratanek również jest paskudztwem. Wówczas otwiera jednak jego umysł i pełnię możliwości Kwisatz Haderach i widząc jedyną zapoczątkowaną przez ojca złotą ścieżkę, bardzo dokładnie postanawia porzucić człowieczeństwo, wchłaniając trocie piaskowe, czyli larwie czerwi, początkując przemianę w szejchuluda. Dzięki temu staje się nadnaturalnie szybki, wytrzymały i silny, potrafi poruszać się z ogromną prędkością. Odnajduje on swojego ojca i razem z nim wyruszają po wszystkich siczach, niszcząc zapasy wody, a następnie ruszają do Arrakinu, by skonfrontować się z Aliją. Gdy Paul i Leto ujawniają tłumom prawdę o Alii, jej fanatycy z Kwizaratu zabijają Paula, a następnie, gdy zrozumiała, co uczyniła, pozbywając się swojego ukochanego brata, rzuciła się z balkonu, popełniając samobójstwo. Tak wyglądały losy Paula Muad'Diba, pierwszego imperatora Padyszacha z dynastii Atrydów, który okazał się również pierwszym Kwisatz Haderach, czego wyrzekł się, tracąc swoją moc. Nie zginął on na dobre, ponieważ jego świadomość istnieje w Leto II i Ganimie, ponieważ oni również są Kwisatz Haderach i mają pamięć genetyczną wszystkich ludzi żyjących przed ich narodzinami. Paul zostaje również wskrzeszony jako Ghola kilka tysięcy lat później przez myślące maszyny, które próbowały stworzyć ostatecznego Kwisatz Haderach.